Witam, ja jestem Mike, a to jest już dziewiętnasty odcinek serii, która nazywa się SingleCraft, a w dzisiejszym odcinku na Endowej Wyspie, która jest zbudowana i którą widzicie już za mną, zbudujemy sobie przede wszystkim farmę shulkerów, a także kilka innych mniejszych dodatków tam dodamy. Przez to ta wyspa będzie wyglądała, jakby faktycznie End przeniósł się, no może nie dosłownie, ale jakby End przeniósł się do normalnego świata, dlatego że oczywiście głównym tematem na tej wyspie będzie farma shulkerów, a te wszystkie endowe rzeczy będą tylko dodatkiem. Niemniej jednak myślę, że wyjdzie mi to wszystko fajnie. I po prostu jeśli dzisiejszy odcinek Wam się spodoba, koniecznie zostawcie tutaj sporo łapek w górę, a jestem przekonany, że Wam się spodoba, bo na Minecrafta jeden kropka osiemnaście kropka jeden wyszedł replay mod, dzięki czemu oczywiście mogę nagrywać takie bardzo fajne timelapsy i myślę, że ten timelapse, który zobaczycie za chwilę właśnie przy pomocy tego replay moda z budowy tej farmy, Wam się po prostu spodoba. Dawno tego nie robiłem, jednak myślę, że wszystko wyjdzie tak, jak powinno wyjść, czyli dobrze, ale to oczywiście zobaczycie w dalszej części odcinka i już bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. No dobra, tak wygląda cała endowa wyspa, którą się dzisiaj zajmiemy, na której dzisiaj pobudujemy sporo fajnych rzeczy, właściwie farmę zbudujemy sobie pewnie ten stateczek, który jest będzie i po prostu poogarniamy na tej wyspie, całą tę wyspę ogarniemy, ale przede wszystkim na tej wyspie musi zagościć oczywiście farma shulkerów, bo po to tę wyspę robiłem. I tę wyspę robiłem oczywiście na ostatnim live'ie, dokończyłem ją sobie po live'ie i wyszła tak o właśnie w następujący sposób i myślę, że nie wygląda ona aż tak tragicznie. Można było to zrobić lepiej, nie mówię, że nie, nie mówię, że tak, yy, znaczy mówię, że tak, można było to zrobić lepiej, yy, ale oczywiście zrobiłem to tak, jak zrobiłem i myślę, że po prostu tragedii nie ma. Wiadomo, kilka szlifów, na przykład ten bloczek wywalić, coś poddawać, coś podejmować, no jeszcze pewnie podziałamy, chociaż nie wiem, czy jest sens, bo to i tak już chyba wygląda ok. A tu powstaje kolejny projekt, czyli drzewo. Właśnie w tym drzewie będzie ukryta, właściwie to już jest ukryta farma miodu. Na razie, na razie samych plastrów miodu, jednak z czasem dodamy tutaj jeszcze butelki, które też będą mogły zostać zapełnione miodem. Ogólnie farma jest bardzo mała i myślę bardzo wydajna, bo ona chyba naprodukowała już kilka, kilkanaście, dobra nie kilkanaście, ale na pewno kilka staków miodu w bardzo krótkim czasie, dlatego nie potrzebuję tutaj niczego większego, to mi wystarczy do tego, co tu potrzebuję, po prostu kilka plastrów miodu, żeby mieć, mieć z czego craftować świeczki i to na dobrą sprawę wystarczy. Powstał tu również taki oto mostek i przede wszystkim najważniejsza rzecz, oczywiście już kończę omawiać te zmiany, żeby nie było, że tam pół odcinka znowu mi zajmie omawianie wszystkich rzeczy, które się zmieniły, ale najważniejsza rzecz to jest oczywiście sprowadzenie shulkera. Jednego shulkera sprowadziłem sobie na live'ie, a drugiego na odcinku z farmy shulkerów, którego zdecydowałem się z kanału po prostu zdjąć. Ogólnie zrobiłem taki porządek na kanale, tam w playlistach i tak dalej, yy, bo po prostu było, tro-, było trochę syfu, yy, ale w każdym razie yy, właśnie zdjąłem ten poradnik, właściwie tego nie usunąłem, tylko przeniosłem go na prywatny, w związku z komentarzami, które tam były, ale nie będę tego przytaczał, bo nie ma sensu się, że tak powiem, przejmować czy coś. Po prostu jakby stwierdziłem, że skoro ShulkerCraft, u którego, z którego ten poradnik właśnie do dzisiejszego odcinka wezmę, również wam ten poradnik przedstawił jakoś fajnie, czy tam przedstawił, nie wiem, czy oglądaliście, że po prostu nawet z angielskiego poradnika, nawet nie znając angielskich słówek, jesteście w stanie ten poradnik zrobić, także myślę, że nie ma sensu, żeby identyczny był na jakichś tam wielu kanałach. Macie go na kanale ShulkerCraft i oczywiście link do niego znajdziecie w opisie, a ja za chwilę oczywiście tę farmę tutaj wybuduję, właściwie to nie do niego, tylko link do farmy tych shulkerów znajdziecie w opisie, którą oczywiście za chwilę tutaj również wybudujemy, także będziecie mieli fajnie pokazane to, to na timelapsie, jak to budujemy. Ale do budowy tej farmy będę potrzebować ogrom piachu, którego sobie przed chwilą nawydobywałem i również troszeczkę obsydianu, który też się przyda. I wszystkie itemki, jakie tutaj mi są potrzebne, są zgromadzone w tych shulkerach. A właściwie to piach potrzebuję przepalić na szkło, dlatego tym się za chwilę oczywiście zajmiemy i będziemy mogli zacząć budować tę farmę, bo naprawdę nie mogę się doczekać, aż ona zacznie działać. A w związku z tym, że chcę, żeby ta farma dzisiaj działała, mamy na odcinku dużo roboty, bo trzeba zbudować farmę, to pewnie zro- zrobię z tego timelapsa. I musimy również polecieć sobie do Netheru, żeby tam sobie popolować na Withera i Wither musi zabić jakiegoś jednego, dwa, trzy, cztery moby, bo po prostu potrzebuje no jednej róży Withera do tej farmy, ale jakby coś nie wypaliło i po prostu żeby mieć kilka tych róż w zapasie, to potrzebuję ich mieć tak kilka więcej, także to trzeba będzie ogarnąć. I tego, że tak powiem, nie przeskoczymy, a nie mam zamiaru kończyć odcinka, żeby ta farma nie działała, bo to by było znowu bez sensu, że zacząłem odcinek, nagrałem go yy, i dalej farma nie działa, bo po prostu ona wymaga skończenia, dlatego zbudujemy tę farmę od A do Z, ale oczywiście najpierw musimy mieć yy, rzeczy do tego, czyli tak, najpierw przepalimy sobie piasek, a w tym celu będziemy potrzebować trochę lawy. Jak widzicie, portal przeniosłem w delikatnie inne miejsce. Początkowo portal był, z tego co się orientuję, pod wyspami, później był gdzieś tam na tej budowli, o tam na monumencie podwodnym. No i musiałem go przenieść tutaj, bo oczywiście tutaj będą inne portale, które będą prowadzić nad bedrock i tam oczywiście będzie mechanizm do zabijania shulkerów, także to ogarniemy, ale oczywiście najpierw musimy ogarnąć lawę i przepalić szkło.
Five minutes later.
No dobra, skoro piasek się przepala, to mogę wam powiedzieć jedną ważną rzecz, tak na szybko. Otóż, jak wiecie albo i nie, w moim województwie dokładnie od, no powiedzmy jutra, dlatego że dzisiaj jeszcze normalnie w szkole byłem, ale od piętnastego, tak oficjalnie to od siedemnastego, bo teraz jest weekend, ale nieważne, od piętnastego załóżmy zaczynają się ferie, dlatego też w związku z tym, że będą one trwały dwa tygodnie, no to myślę sporo będzie na kanale w tym czasie live'ów, odcinków i będzie to moim zdaniem bardzo taki, znaczy moim zdaniem, po prostu będzie to bardzo fajny czas dla mnie, dlatego że właśnie w te ferie będę mieć już siedemnaste urodziny po pierwsze, po drugie będę streamował i live'ował dość dużo, także będzie to, że tak powiem, będzie to plusem dla was i dla mnie. I jeszcze jedna ważna rzecz, w sumie najważniejsza w te ferie, czyli oczywiście nowa, właściwie to pierwsza w życiu karta graficzna, którą sobie kupię. I pierwsza w życiu karta graficzna, którą sam zamontuję w swoim oczywiście komputerze, który już złożyłem jakiś Jakiś czas temu, konkretnie, nie wiem, dziewięć miesięcy temu już chyba, tak jakoś, bo to był maj dwa tysiące dwudziesty. Nie maj, to chyba był czerwiec. Jakoś tak, w każdym razie mniejsza o to, powiedzmy, że prawie rok po złożeniu komputera kupuję sobie do niego kartę graficzną i to naprawdę jest niesamowite, niesamowicie się tym jaram i oczywiście zobaczycie to pewnie na odcinku, bo taki odcinek na pewno na kanale będzie. A jak już będę mieć tę kartę, to oczywiście streamy, live'y, odcinki, znaczy streamy to są live'y, ale live'y, odcinki dosłownie będą częściej i po prostu, no, w lepszej, że tak powiem, jakości, dlatego że jak wspomniałem, kupując kartę graficzną odciążę procesor i na karcie będą dwa monitory, jeden by the way bardzo wymagający, a drugi, że tak powiem, takiej średniej klasy, powiedzmy nawet z tej najniższej chyba półki, ale w każdym razie działa i to jest najważniejsze, także karta graficzna zajmie się monitorami, zajmie się O B S-em, zajmie się tam innymi pierdołami, a procesor powiedzmy w dużej części skupi się na Minecrafcie i nie będzie tak obciążony, dlatego też myślę, że po prostu wszystko będzie jakkolwiek tam lepiej chodziło. A jeszcze nie powiedziałem wszystkiego o tej karcie. Ogólnie będzie live, live właśnie taki urodzinowy, na którym pewnie otworzymy sobie trzeciego już w sumie Piccolo w historii tego kanału, ale to dlatego oczywiście, że są okazje, nie tak, że otwieram Piccolo tak o. Po prostu jak są okazje, to takie Piccolo można otworzyć, a w związku z tym, że będę mieć siedemnastą urodziny, to myślę, takie Piccolo jak najbardziej po prostu pasuje. Ej, wybuchnie to kurna, wszystko mam oblane. Jeju. Ło! Ah, fuck! W każdym razie już nie przedłużam, bo ja wiem, ja strasznie dużo gadam. Po części lubię gadać, dlatego też nie dziwcie się. Dlatego też przechodzimy już do oczywiście budowy samej farmy. Niech to się wszystko przepali, a ja myślę w międzyczasie w sumie skoczę sobie po trzy czaszki do Netheru i ogarniemy sobie te witherowe róże, które też dzisiaj nam się przydadzą. Jest czaszka! Pierwsza czaszka, dobra, mamy to. Jeszcze dwie. I druga. I mamy trzecią, jeszcze może czwarta dropnie, ale raczej wątpię. Najważniejsze, mamy trzy czaszki i możemy spadać do bazy, odpalić Withera i cieszyć się po prostu tymi różami. Właściwie to jedną w sumie różą, tylko tyle mi jest potrzebne, ale oczywiście wiadomo, można zgarnąć więcej. I teraz tylko jakieś dobre miejsce dobrać do właśnie wysadzania Withera, właściwie to do jego zabijania i pozyskiwania róż. Odpalić go i będziemy mieć to wszystko ładnie, pięknie ogarnięte.
A few moments later.
No dobra, także mamy zombiaka jakiegoś z kością, nie wiem co on tu robił, ale był, dlatego też możemy sobie odpalić Withera. On zabije tego zombiaka i oczywiście dostaniemy różę. Mamy różę, dobra, elegancko. Teraz tylko sprzątnąć Withera, który kiedyś jeszcze się tam gdzieś tam przyda, właściwie to jego gwiazda się przyda. Fajnie było, jakby on tu zlądował, ale to już na spokojnie sam go sobie skapiszonuję i odezwę się do was za chwilę. No dobra, prawie godzina nagrania za mną, także możemy już oficjalnie, w związku z tym, że jestem przygotowany, zacząć budowę tej farmy, także do roboty.
Jest! Udało się w końcu. Dla mnie po ponad dwudziestu czterech godzinach od nagrania poprzedniego klipu udało się tę farmę skończyć. Dla was to pewnie będzie dosłownie pstryknięcie palcami, bo żadnych tam klipów pomiędzy tym, jak farma nie działała, jak próbowałem ją ogarnąć, nie, że tak powiem, nie dodawałem do tego filmu. Stwierdziłem, że to nie ma sensu, jednak koniec końcu się udało i jeszcze oczywiście pasowałoby się zająć tutaj tym mościkiem i jakimś stateczkiem po tej stronie, ewentualnie posadzić tu troszeczkę owoców chorusu, ale tym się oczywiście zajmiemy za chwilę, ale najpierw właśnie chciałbym wam powiedzieć, że z tą farmą naprawdę było bardzo dużo pierniczenia. Ogólnie cały problem w tej farmie polegał na tym, że shulker, który tam jest, po prostu po otwarciu tego tam trapdora, e, oczywiście po zbudowaniu całej farmy, po prostu po dostaniu jakichkolwiek obrażeń od tej swojej kulki, którą on tam, że tak powiem, wysyła, nazwijmy to, puszcza, nie wiem, e, po prostu od tej swojej kulki dostawał obrażenia, przez co on się teleportował w jakieś miejsce, nie wiem, gdzieś tutaj na szyby, czy do netheru się teleportował, różnie to bywało, e, przez co farma oczywiście dosłownie w pierwszych sekundach działania po prostu przestawała działać. Żeby wtransportować nowego shulkera, musiałem niszczyć tę farmę i budować ją od początku i zrobiłem to tak z ręką na sercu i szczerze jakieś dziesięć razy, tak zaokrąglimy, bo siedem, osiem, nie wiem, dużo tego było, około dziesięciu razy to robiłem i po prostu byłem naprawdę już zdesperowany. Odpaliłem live'a, odpaliłem live'a, który odbył się dla was w sobotę, dla mnie to było jakieś, nie wiem, godziny temu. Tak, powiedzmy, że godziny temu dla mnie, a dla was to było oczywiście w sobotę wieczór. Odbył się właśnie taki live, na którym tę farmę zbudowaliśmy.
Wygrałem sobie taki oto z namową widzów i w sumie tak delikatnie za swoim też tutaj, swoją inicjatywą, wygrałem sobie taki oto tutaj tekstur pack, który pozwolił mi umożliwić, że tak powiem, patrzenie, ile dany mob ma życia. I shulkera, który był na tej wyspie, bo tu ogólnie było bardzo dużo shulkery, shulker, shulkerów tu było bardzo dużo, yy, dlatego że po prostu one się tutaj, wiecie, kopiowały, przez co i było tutaj naprawdę, naprawdę dużo. I koniec końców chyba gdzieś stąd udało się tego jednego shulkera przetransportować, oczywiście takiego z full życiem, yy, i przez co oczywiście po, zbuda- po zbudowaniu tej farmy wszystko elegancko i pięknie działa. Także dziękuję wszystkim widzom, którzy byli też wtedy na live'ie w sobotę, wtedy kiedy to ogarnialiśmy. Dlatego, że naprawdę to był bardzo przyjemny live, kilka donate'ów tam wpadło, ale to nie jest najważniejsze. Po prostu był bardzo przyjemny, bardzo fajna atmosfera, bardzo fajnie sobie razem z wami spędziłem ten czas i naprawdę myślę, że jeszcze nie raz będę mógł prowadzić dla was aż takie fajne live'y, bo naprawdę było przyjemnie, było mega dobrze i przede wszystkim ogarnęliśmy to, czego nie udało mi się ogarnąć dosłownie wczoraj, dla mnie wczoraj, yy, nagrywając te klipy, dlatego że męczyłem się kilkanaście godzin nad tą farmą, yy, przez co oczywiście ta farma po prostu cały czas nie działała i nie działała, nie działała, więc po prostu stwierdziłem, dobra, odpalę live'a i jak na live'ie nie zadziała i na live'ie tego nie ogarniemy, no to pierdzielę i zbuduję albo jakąś inną, albo odpuszczę sobie ten projekt. Jednak fart chciał, że po prostu, że tak powiem, zbudowałem tę farmę i ona działa, także to jest fenomenalne. Naprawdę jestem zadowolony, chociaż ogólnie już na live'ie faktycznie kto widział moją reakcję, właściwie to słyszał, bo nie było kamerki. Kto widział moją reakcję, ten wie, że jestem po prostu niesamowicie zadowolony z tego, że ta farma działa. I oczywiście skoczymy sobie jeszcze do Netheru, niestety nie przez ten portal, bo on też, że tak powiem, wyrzuca nas nad bedrock, właściwie do tego samego miejsca, gdzie są te shulkery. Ogólnie cała farma jest tutaj, czyli dosłownie kilka kratek od naszego portalu i działa ona w bardzo, bardzo prosty sposób. Oczywiście tutaj z portalu wylatują sobie shulkery, które to, że tak powiem, gdzieś starają się steleportować i oczywiście mają miejsca do teleportacji, czyli te tutaj bloczki. I następnie wagoniki je zbierają i zabijają wszystkie shulkery w tym oto tutaj jednym przeznaczonym do tego miejscu. Ogólnie ciekawe, ile mamy już tych shulker shelli, obstawiam, że dwa staki. Jeju, przecież to były trzy i trzy i pół staka prawie. Wow, to jest naprawdę wydajna farma. I naprawdę jak umiecie ją budować, że tak powiem, musicie oczywiście pamiętać o tym, żeby shulker miał full H P, bo myślę, że to tutaj właśnie zawiniłem. I jak taką farmę wam się uda zbudować, to obiecuję wam, że ona będzie prze mega, ultra, hiper wydajna. W sumie to jest wszystko, co chciałem wam powiedzieć, dlatego też nie ma sensu oczywiście przedłużać tego odcinka, przynudzać i tak dalej, i tak dalej, także no, do roboty.
I po wielu godzinach ciężkiej pracy możemy zobaczyć teraz efekt końcowy całych tych endowych wysep, dlatego że dodałem tutaj jeszcze trzy wysepki. Tu jest jedna, tu jest druga i tu jest trzecia, na której to wybudowane jest End City. I to End City oczywiście jest przebudowane praktycznie jeden do jeden, tylko że dobra, teoretycznie jeden do jeden, dlatego że tutaj powinno być nad tym jeszcze jeden poziom, jeszcze na tym poziomie powinno być takie oto pomieszczonko, jak mamy tutaj, tylko że o jedną kratkę większe. Niestety, jakbym to zrobił, oczywiście łączyłoby się to z farmą, przez co średniawo by to wyglądało, a tak myślę, że wygląda to po prostu całkiem, całkiem nieźle. Tutaj mamy również shulkery, a właściwie nie są to shulkery, tylko są to shulker boxy, które mają oczywiście imitować, czy tam po prostu mają wyglądać jak takie zamknięte shulkery, przez co oczywiście coraz, y, oczywiście nie coraz lepiej, tylko po prostu lepiej wygląda to End City. I pod dywanami w End City mamy jeszcze skitrane oczywiście sileterny, które oświetlają nam całą tę strukturkę i dzięki temu wrogie moby się tutaj nie respią. Na schodach oczywiście było ciężko coś tutaj dać, jednak dałem tutaj oczywiście te e, blaze, nie, to nie są blaze rody, Boże. To są end rody, nie blaze rody, dobra. E, W każdym razie tutaj mamy jeszcze stateczek, stateczek też jeden do jeden praktycznie przebudowany z tego, którego mamy w endzie. Chyba z jednym wyjątkiem, z takim, że tutaj mamy oczywiście dywaniki, pod którymi są skitrane sileterny, które oświetlają cały ten statek, przez co nie wygląda to najgorzej, a cały statek jest od środka oświetlony. Nie musiałem tutaj myśleć nad żadnym oświetlaniem tego jakkolwiek przy pomocy tych tutaj endrodów, tylko mogłem to na spokojnie sobie oświetlić takim prostym oświetleniem, które jest skitrane oczywiście pod dywanikami. Tutaj mamy kolejnego shulker boxa, oczywiście ma to emitować, jak wspomniałem już przedtem, ma to wyglądać jak shulker, może nie emitować, bo emitować to chyba złe słowo. W każdym razie ma to wyglądać jak shulker. Tutaj mamy oczywiście dwie puste skrzynki i tutaj powinna być jeszcze elytra, której nie ma. I jak znajdę jakąś elytrę taką czystą, że tak powiem, w End City, no to oczywiście ją tutaj umieścimy. No i zarówno na głównej wyspie, jak i na tych dwóch pobocznych wysepkach mamy takie oto oświetlenie, które polega na przykryciu właśnie dywanikiem Sileterna, czyli takie samo jak było w End City oraz w stateczku. I myślę, wygląda to całkiem fajnie w nocy. Ma to oczywiście wyglądać, wyglądać jak taka narośl, którą może kiedyś w Minecraft na Endstone'a oczywiście dostaniemy. Niemniej jednak myślę, że póki co te dywaniki tutaj się sprawdzają i nie wygląda to jakoś tragicznie. Ogólnie cała wyspa główna jest również tak samo oświetlona, przez co nie respią mi się tu żadne wrogie moby, szczególnie w nocy, bo w dzień nie byłoby z tym problemu, ale w nocy już niestety tak. Mamy tu tylko te moby, których się pewnie pozbędziemy, zbuduję jakiś bardzo prosty mechanizm, który będzie polegał na tym, że po prostu te moby będą się zbiegać do jednego konkretnego miejsca i tam będą oczywiście zabijane. I ostatnią rzeczą, jaka tu powstała, jest taki bardzo prosty i bardzo nieskomplikowany, bardzo właśnie prosty mostek, który prowadzi nas na tę wyspę. Po co mamy tutaj wchodzić na tę wyspę? Nie mam bladego pojęcia. Zrobiłem to tylko dlatego, że po każdej stronie mamy oczywiście mostek.
I tutaj właśnie na tą wyspę, na tą i na tą jest sens wchodzić, natomiast tutaj no tak średnio jest sens, dlatego że mamy tutaj właśnie cały end, a cały mechanizm do tej farmy jest oczywiście w Netherze, dlatego też nie widzę sensu wchodzenia na tę wyspę, niemniej jednak myślę, że po prostu ten mostek tutaj pasuje i wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Patrzcie, w końcu mamy w ogóle wszystkie cztery mosty zrobione. Te, teraz tylko skończyć tę wysepkę, tę wysepkę i zrobić te wysepki od spodu. Bodajże w tym miejscu byłem na początku tego odcinka i również z tego miejsca kończymy sobie ten film. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak się stało, to super. Mam nadzieję, że wkrótce pojawi się kolejny odcinek. I oczywiście jeśli dzisiejszy film Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i napisać komentarza właśnie z opinią o dzisiejszym odcinku, o tym, co się dzisiaj działo, bo w sumie dla Was to jest dosłownie kilkanaście minut jednego odcinka, a ja ten odcinek nagrywam dosłownie, może nie cały czas, praktycznie w ogóle nie cały czas, yy, ale nagrywam go chyba jakieś kilka, jak nie kilkanaście godzin łącznie i zacząłem go nagrywać dokładnie czterdzieści osiem godzin temu, także to jest taka bardziej ciekawostka, ale dobra, już Wam nie zabieram więcej czasu, dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!